Najważniejszy cel szatana. Zapewne wszyscy, którzy wierzą w Boga z Biblii, bez względu na denominację, czy to będą katolicy, protestanci, świadkowie Jehowy, wszyscy odpowiedzą bez namysłu, no cel szatana jest jeden, żebyśmy poszli do piekła. To myślę, że bez zastanowienia każdy powie. Natomiast jest to po części prawda. Natomiast ludzie nie zastanawiają się nad tym. Cel, a jakie środki robi szatan. Najważniejszym celem szatana przede wszystkim jest to, żebyście nie tyle trafili do piekła, tylko żebyście przede wszystkim nie trafili do Boga. Żebyście w tych wszystkich drogach, jakie mamy przez całe swoje życie, nie znaleźli właśnie tej jednej, jedynej, która właśnie prowadzi do Boga Zbawiciela. Boga ze Słowa Bożego, które macie zawarte w Biblii. To jest najważniejszy cel. I tu, jeśli chodzi o to, szatan nie dba kompletnie, jakie inne drogi idą, aby was zwieść z tej jedynej drogi. Czy to będzie katolicyzm, czy to będzie protestantyzm, czy świadkowie Jehowy, czy nawet ateizm, bo ateizm też jest religią. Tutaj kompletnie nie ma znaczenia. Ważne, że ty nie pójdziesz tą jedną drogą. I co ciekawe, Pan Jezus właśnie o tym mówi jak najbardziej rzetelnie, jak ten świat wygląda i kto będzie zbawiony. A tak na, a tak na dobrą sprawę tylko nieliczni z ludzi, garstka będzie zbawionych. Posłuchajmy, co Pan Jezus mówi. Wchodźcie przez ciasną bramę, albowiem przestronna jest brama i szeroka droga, która prowadzi na zatracenie, a wiele ich jest, którzy przez nią wchodzą. A ciasna jest brama i wąska droga, która prowadzi do żywota, a mało ich jest, którzy ją znajdują. A mało ich jest, którzy ją znajdują. Więc w kontekście tego, ilu mamy katolików w Polsce, ilu mamy protestantów, a praktycznie Polska jest cała katolicka i drugim jakby, drugą religią w Polsce jest właśnie ten protestantyzm, prawda? I jak to się ma do słów Pana Jezusa? Katolicyzm. Jakieś dziewięćdziesiąt pięć procent Polaków w statystykach, prawda? To jak się ma do słów Pana Jezusa, że niewielu jest takich, którzy idą przez ciasną bramę, którzy ją znajdują. A właśnie wiemy o tym z innych wersetów, z innych wersetów Słowa Bożego, że tą bramą właśnie jest Pan Jezus. Więc katolicy, jak to się ma do waszej wiary?
Właśnie słowa Pana Jezusa przeczą waszej wierze. Niewielu jest ich, a z od was jest o tyle problem, że nie wchodzicie przez bramę Pana Jezusa. Macie wiele bram, dokładnie wiele dróg do zbawienia według waszej wiary, bo macie przede wszystkim Maryję i tysiące niezliczonych świętych, przez które właśnie bramy wchodzicie. I wy nie znajdujecie tej bramy, nie przechodzicie przez tą bramę, przez tą wąską. Dlatego wy, katolicy, według słów Pana Jezusa, nie możecie być Jego Kościołem, Jego ludźmi, ludźmi Boga. Natomiast protestanci, taka sama sytuacja jest z wami, bo was jest wielu. Popatrzmy na Amerykę chociażby. Ponad pół, ponad pół Amerykanów, prawda, jest protestantami. Jaka to rzesza ludzi. A mimo wszystko idą właśnie złą drogą, złą bramą, szeroką bramą. Tych Amerykanów jest bardzo dużo. Jest to bardzo duża, szeroka brama. I w Polsce protestantyzm również jest tą drogą zwiedzenia. I to przedstawialiśmy na blogu, przedstawialiśmy na moim YouTubie z chłopakami również, kim był Mar- Marcin Luter i jakie jego są właśnie nauki. To są nauki zatracenia. Bo świadków Jehowy nawet nie chcę wspominać, bo w tym filmie, bo już dużo pokazaliśmy i pokazywałem ostatnio w filmikach. Natomiast bardzo jest ważny, ważny właśnie cel szatana. Co ciekawe, Księga Henocha, która jest, można powiedzieć, zakazana dla ludzi, a którą przecież cytuje apostoł Juda w swoim liście. Więc jak to się ma do kanonu Biblii, który rzekomo wyznajecie, że cały jest święty, a nie została zawarta święta księga, którą apostoł Juda, wybrany przez Pana Jezusa, cytuje dokładnie. O Henochu, który, jak wiemy ze Słowa Bożego, z Księgi Rodzaju, został wzięty przez Boga bezpośrednio, nie umarł, jako jedyny, jak i Eliasz, dwóch mężów Bożych. I niesamowite jest to właśnie, że w księdze Henocha mamy informację bardzo ważną na temat szatana i zbuntowanych aniołów. Bo po tym, jak Bóg wydał na nich wyrok, prawda? Oni jeszcze Henochowi właśnie, do Henocha przyszli i oni chcieli ubłagać Boga, żeby im przebaczył. I Henoch Wystosował pismo, tak jak właśnie upadli aniołowie e, chcieli, do Boga. I co się stało? To właśnie Bóg powiedział, że nie dostaną przebaczenia. Nie dostaną po, przebaczenia po wieczne dni, po których zostaną później zniszczeni. I to jest niesamowite, bo właśnie szatan wie doskonale i jego aniołowie, że on nie ma kompletnie szans na życie wieczne. Bóg mu nie wybaczy i on po prostu ludzi nienawidzi. Nienawidzi dlatego, że właśnie Bóg w ciele ludzkim przyszedł i nas zbawił osobiście. Dał nam tą możliwość, której oni nie otrzymali. I dlatego ze wszystkich swoich sił robi wszystko, żebyśmy nie znaleźli tej drogi, tej ciasnej bramy i jedynej drogi, dzięki której możemy od-, u-, uzyskać życie wieczne, bo oni tego nie mogą. I robi to przez wszystkie denom-, denominacje religijne, od protestantów, katolików. Przekazuje wam fałszywe nauki, zwodnicze nauki, przed którymi sam Pan Jezus ostrzegał, że nawet malutko kwasu zakwasza całe ciasto i jest do wyrzucenia. Więc pamiętajcie o tym, otwórzcie wasze serca, umysły, rozum, o którym dużo jeszcze za niedługo wam powiem, i myślcie właśnie o Słowie Bożym i abyście doszli do prawdy, bo to nie jest łatwa droga, gdzie mamy cały świat. Cały świat jest w zwiedzeniu. Dokładnie to Słowo Boże nam mówi. Cały świat jest w mocy szatana. A wiemy, że on jest, był w sumie najwyższym aniołem, cherubem w niebie. Został zrzucony przez swoją pychę. Więc to nie jest głupie stworzenie. Jest to inteligentne stworzenie. I przez cały właśnie świat, jak zobaczymy, jest to tak zrobione, że oddaje Jemu cześć. I wy, protestanci, którzy uważacie, że jesteście pod e, Duchem Bożym, wy jesteście bardzo zwiedzeni. Wierzycie fałszywej nauce i niestety idziecie na zatracenie. Także pozdrawiam wszystkich, którzy szukają prawdy, szukają Pana Jezusa, Boga Zbawiciela. Boga, który nas tak bardzo kocha, że sam osobiście zbawił nas i da życie wieczne tylko tym, tej garstce, która uwierzy w Niego z czystego serca. Pozdrawiam i do usłyszenia.
Ja, Henoch, błogosławiłem wielkiego Pana i Króla Wieczności. I oto czuwający przemówili do mnie Henocha, pisarza, i powiedzieli mi: Henochu, pisarzu sprawiedliwości, idź, powiedz czuwającym nieba, którzy opuścili wyżyny niebieskie i odwieczne święte miejsce i skalali się kobietami i postąpili tak, jak czynią synowie ludzcy. Wzięli sobie żony i zupełnie się zepsuli na ziemi. Nie będą oni mieli na ziemi ani pokoju, ani przebaczenia grzechu. Albowiem nie nacieszą się swymi synami. Zobaczą, jak ginąć będą ich umiłowani i opłakiwać będą zniszczenie swoich synów i będą za nich się wstawiać przez wieki. Ale nie zaznają ani miłosierdzia, ani pokoju. Henoch poszedł i powiedział Azazelowi: nie zaznasz pokoju. Wydano na ciebie surowy wyrok, aby cię związać. Nie zaznasz ani spoczynku, ani zmiłowania, ani wysłuchania jakiejkolwiek prośby z powodu zła, którego nauczałeś, i z powodu wszystkich bluźnierstw, zła i grzechów, które pokazałeś synom ludzkim. Wówczas poszedłem i im wszystkim powiedziałem to. Bardzo się zmartwili, ogarnął ich strach i drżenie. Poprosili mnie, abym wystosował za nich pisemną prośbę, aby mogli otrzymać przebaczenie i żebym zabrał ich pisemną prośbę do Pana w niebie. Albowiem odtąd oni sami nie byli zdolni mówić i nie podnosili swoich oczu do nieba z powodu wstydu za grzechy, za które zostali skazani. I wówczas napisałem ich pisemną prośbę i ich błagania odnośnie ich duchów i czynów każdego z nich i odnośnie tego, o co prosili. Mianowicie, żeby otrzymali odpuszczenie i przebaczenie. I poszedłem i usiadłem nad wodami Dana w Dan, które znajdują się na południowy zachód od Hermonu. Zanim zasnąłem, odczytałem ich pisemną prośbę. I oto ogarnął mnie sen i doznałem widzeń. Ujrzałem wizję gniewu, mianowicie, że mam mówić do synów nieba i mam ich zganić. I obudziłem się. I poszedłem do nich, a oni wszyscy siedzieli z zakrytymi twarzami, pogrążeni w smutku, zgromadzeni razem w Ubelsajael, które jest pomiędzy Libanem a Senir.
Opowiedziałem im wszystkie wizje, których doznałem w moim śnie i zacząłem mówić te słowa sprawiedliwości i ganić czuwających nieba. Księga Sprawiedliwości i nagany dla odwiecznych czuwających, spisana zgodnie z nakazem świętego i wielkiego, wypowiedzianym w wizji, którą widziałem. Ujrzałem w moim śnie to, co teraz powiem językiem ciała i moim tchnieniem, które wielki dał ludziom w usta, żeby mogli nimi mówić i rozumieć sercem. Tak jak Bóg stworzył i wyznaczył ludzi do rozumienia słowa nauki, tak stworzył i wyznaczył mnie do tego, abym ganił czuwających synów nieba. Spisałem waszą prośbę, ale w mojej wizji oznajmiono mi, że wasza prośba nie zostanie spełniona po wszystkie dni wieczności. Pełny sąd zadekretowano przeciw wam i nie zaznacie pokoju. Odtąd nie wstąpicie do nieba przez całą wieczność. Postanowiono, że macie być związani na ziemi po wszystkie dni wieczności. Przedtem ujrzycie zniszczenie waszych umiłowanych synów i nie będziecie mogli nacieszyć się nimi, ale padną oni przed wami od miecza. Wasza prośba nie zostanie spełniona ani w odniesieniu do nich, ani w odniesieniu do was. I gdy płaczecie i błagacie, nie wypowiadacie ani jednego słowa z prośby, którą wystosowałem.